Hej dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z nowym pudełeczkiem JOYBOX. Tego jeszcze nie było u mnie, to jest pierwszy raz właśnie mój z Joyboxem. Ale już Wam teraz powiem, że na pewno nie ostatni i kolejne pudełeczka bardzo chętnie tutaj będę pokazywała Wam na kanale, ponieważ dlaczego ja zaczęłam szukać trochę innych pudełek? Nagrywałam też filmik o innym pudełku i zaczęłam się sama rozglądać po prostu za czymś innym, ponieważ powiem Wam szczerze, że troszeczkę według mnie, nie wiem, dajcie znać, co Wy myślicie, że shinybox i beglossy troszeczkę sobie, nie chcę mówić może, że odpuściły, ale wydaje mi się, że ich jakość się trochę pogorszyła. Że kiedyś w tych pudełkach były bardzo fajne kosmetyki, były kosmetyki na przykład Benefitu, takich lepszych marek ogólnie, czy nie wiem, tam Fridge'a były, czy jakieś takie, czy makijaż, czy pielęgnacja były jakby takie wysokopółkowe kosmetyki. A w tej chwili, nie wiem, peelingi Tutti Frutti z Farmony, który kosztuje tam, nie wiem, 5 czy 8 zł. No wiecie, po prostu wydaje mi się, że jakość tych pudełek troszeczkę się osłabia i niestety jest to wielkim minusem, bo ja bardzo lubiłam te pudełka, lubię je do tej pory, ale na rynku pojawia się coraz więcej fajnych pudełek. I właśnie teraz będę Wam je pokazywała. Pierwszym będzie JOYBOX. Już Wam pokazuję, co jest w środku. Jedyny minus, jaki mam do Joyboxa, albo ja tego nie dostałam po prostu jakoś przypadkiem, to właśnie brakuje mi tutaj tej kartki takiej, co dokładnie tutaj jest, ale to może wynikać też z tego, że tak jakby, może nie każdy, ale było dużo wersji tego pudełka i może oni po prostu dlatego nie zrobili tej kartki, więc nie ma tego opisu takiego konkretnego. Tutaj pierwsze, co znalazłam, to był pilniczek 100 na 180 i to jest Mister Milano. Bardzo fajny pilnik do hybryd, będzie dość zielony. W tej chwili właśnie mam hybrydy Semilaka. To jest Mardi Gras, a to jest Pink Smile, jakbyście chciały wiedzieć. Mamy też saszetkę balsamu z filtrem SPF 15 i wiecie, i dodatkiem takiego bronzera jakby. Więc bardzo fajnie, teraz na ten sezon super się przyda. Tu mamy ulotkę o Relashu. Relash to jest taka odżywka do rzęs, którą tutaj też mamy, więc super. To jest coś na zasadzie Revitalashu, bardzo podobne, no wiadomo, troszeczkę się na pewno różni, ale to jest na tej zasadzie. I tutaj mamy 1 ml, także bardzo fajnie, że jest taka odżywka. To jest naprawdę bardzo dużo tego. Mamy podkład z AA Lumi, to jest jedwabisty podkład rozświetlający w numerze 105 Sand. Dla mnie jest on troszeczkę za ciemny, ale z chęcią go komuś oddam albo na jakimś rozdaniu ktoś z Was będzie mógł go otrzymać, po prostu dla mnie jest za ciemny.
To, co jest tutaj fantastyczne, nigdy o tym nie słyszałam, to jest Avebio Ambrosia Face Care i to jest wygładzająca ambrozja do twarzy. Coś takiego. To są chyba naturalne kosmetyki. Ja się muszę w tą markę tutaj zagłębić bardziej, bo ja kiedyś o tym Avebio słyszałam, ale tutaj bardzo fajny skład ma. Ile to jest mililitrów? 15 mililitrów, coś takiego. Zobaczymy. Więcej poczytam na pewno, jak tego używać i może zrobię Wam jakąś recenzję, chociażby na blogu. Venus, Gillette Venus Snap. To jest ta taka śmieszna, mała jakby maszynka. Czy ja dam radę to otworzyć, żeby Wam pokazać? O, zobaczcie. To jest takim etui. Maszynka. Śmieszna, taka malutka, bardzo fajna. Czy te paski pachną? Nie, te paski nie pachną, bo one nie rozpachniały. Ale taka bardzo fajna, śmieszna, mała maszynka na wyjazdy. Jak najbardziej w takim etui super. Ekstra jak na lato. Tutaj mamy też ulotkę z The Secret Soap Story i tutaj mamy mydło. Ja jak już dostałam tą paczkę, to ona tak pięknie pachniała i to jest chyba malinowe, tak mi się wydaje. Malina, tak, mydło malina z cytryną. Przepięknie pachnie, zaraz je włożę sobie pod prysznic i będę używała pod prysznicem. To jest fantastyczne. I tutaj ulotka. Fajnie, że właśnie były chociaż dołączone te ulotki do niektórych produktów. Tutaj są też dwie próbki. Tutaj mam z AA podkład matująco-wygładzający i Mister Milano. To jest to samo co ten pilniczek. Regenerujący krem do rąk. O, fajnie. Tak, do dłoni, więc super. Co tu jeszcze mamy? Mała maskara Izadory. Właśnie kiedyś Izadora była przecież czy pomadki, czy maskary były w tamtych pozostałych pudełkach. W tej chwili tego nie ma. Bardzo fajna szczoteczka, ja ją sobie tu otworzyłam, ponieważ ją teraz będę sobie używać. Taka miniaturka, fajnie. Później następnym produktem jest krem Dotor. Nie wiem, czy coś tak z Cosmeceutic. I to jest intensywnie nawilżający krem z kwasem migdałowym na dzień. No zobaczymy. Tutaj właśnie brakuje mi takiego opisu, więc na stronie sobie muszę wejść i doczytać. I lakier do paznokci też w przepięknym kolorze. Mister Milano z tej samej firmy co pilnik i ta próbka kremu do rąk. W numerze chyba 8649, jakby kogoś to interesowało. Też piękny różowy krem. I jeszcze mamy 50 zł zniżki do Answear. Więc według mnie ogólnie zawartość jest bardzo ciekawa, dlatego że jest i duży przekrój, bo mamy i kolorówkę, mamy i pielęgnację, mamy coś do paznokci, mamy mydło, a nie jest tak, że są tylko dezodoranty i szampony na przykład. Fajna ta maszynka, coś do opalania, w sumie też takie trafione pudełko pod sezon letni, bo mamy coś do opalania, fajny lakier do paznokci i pilnik do paznokci od razu. No, takie wydaje mi się, że dosyć trafione w sezon jakby.
Tutaj kosmetyki. Odżywka do rzęs na lato jak najbardziej się przyda, więc koniecznie dajcie znać, jak Wy się zapatrujecie na tego Joyboxa. Ja jestem bardzo zadowolona tutaj z zawartości. Opakowanie też wygląda bardzo fajnie. Już to opakowanie widziałam u dziewczyn. Ale bardzo, bardzo jestem pozytywnie zaskoczona tutaj tą zawartością. Były najróżniejsze opcje, jak sobie, nie wiem, wejdziecie na Instagramie i wpiszecie JOYBOX, to zobaczycie, ile było opcji. I były też fajniejsze opcje, nie powiem niż to, co mi się trafiła, ale to też zależy od tego, co kto lubi i tak dalej, więc tutaj to jest taka troszeczkę loteria. Nie wiem, czy tak jest zawsze, czy nie, ponieważ to jest moje pierwsze pudełko. Jeżeli miałyście wcześniej Joyboxa bądź subskrybujecie, to dajcie mi koniecznie znać, jak Wam się podoba. Pa, pa!